Cześć, słuchajcie, chciałbym tutaj założyć kanał, pokazując Wam, co robię na remoncie, jak mi to idzie. Chciałem Wam pokazać takie drobne urywki z prac, które właśnie mi idą, tak, które właśnie robię, żebyście Wy mogli po pierwsze dobrze do tego podejść, wiedzieli, czego użyć, jak to robić, tak, żeby Wam to wszystko szybciej po prostu poszło. Jeżeli macie jakieś pytanka czy coś, walcie śmiało, zaczynamy. A zaczniemy od wymierzania puszek. Na budowach ogólnie są geodeci nanoszą metryce, czyli po prostu punkty, gdzie poziom jest wyznaczony metr od planowanej posadzki. Tak, no tutaj geodetów nie ma, stare budownictwo, też sobie coś takiego wyznaczyłem. W całym mieszkaniu to jest poziom 140, do tego równam i w całym mieszkaniu mają być takie poziomy. To sobie zostawiam i od tego odbijam. Puszki, które teraz będę wymierzał, wszystko mam rozplanowane wcześniej na rysunkach, tak więc najpierw polecam przysiąść z kartką, rozrysować sobie wszystko, a potem dopiero wchodzić na budowę.